Okej, cześć, cześć, siemanko, a tutaj taki krótki odcinek do psychofanów bardziej znanego nam bardzo na polskim YouTubie JJ Jokera, tak więc chcę wam powiedzieć, że zaapelować bardziej, że te osoby, które nie mają Facebooka, bądź go nie mogą mieć, to po prostu chcę was poinformować o tym, że JJayJoker równo za 2 minuty będzie równa godzina, jak JJayJoker napisał swój post po prostu na swoim fanpage'u na Facebooku. Tak więc to są już oznaki od JJ Jokera, że JJayJoker chyba chce do nas wrócić, no, że nie chce po prostu dalej wysłuchiwać plotek, że na przykład JJayJoker nie żyje czy coś takiego, bo tak naprawdę nie było od samego początku. JJayJoker żył, był nawet na PGA tego roku. Tak więc no tyle. Chcę wam powiedzieć, że JJayJoker dał znać i wierzę w to, że on dalej wróci, ponieważ to był zajebisty let's player. Kto się ze mną zgodzi, to da łapkę w górę. Tak więc ja się teraz z wami żegnam. Siemanko.